It was written in the stars. We can't be torn apart. We are linked together, forging fire forever. We are linked together, together.
Tylko ciągnik. Maksymilian, będziesz chciał jeździć takim diabelcem czerwono-czarnym? Będziesz chciał jeździć takim?
Tak?
Co?
Traktor.
Tata musi zrobić obcią- Tata musi zrobić obciążnik, żeby przodu nie podnosiło, bo się w internetach śmieją. Zaraz zrobimy. Muszę tu wyfrezować trochę. No. No, no ja sobie nagram vloga. Tak, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy się zajmować e, obciążnikiem. Po prostu muszę wyfrezować trochę otwór do obciążnika i może w nocy dzisiaj sobie pogruberuję, tudzież nie pogruberuję, tylko przejadę gruberem na głęboko ścieżki. Już są jakby twarde żniwa, ja mam jeszcze rzepak do Samborowa do wywiezienia. Z tym wszystkim się troszeczkę nie wyrabiam, bo troszeczkę, przyznam szczerze, za późno się wziąłem za tego Zetorka i prawdopodobnie jeszcze będę miał mały taki kłopocik, chociaż jeszcze to nie jest powiedziane, że to będę robił, bo być może się syfem obklei i będzie dobrze. A mianowicie e, chodzi o to, że tuleja, która wchodzi w kadłub podnośnika, e, była przerabiana i tam chyba jest troszeczkę za duży luz na tym o-ringu. E, wydaje mi się, że o-ring tam to wszystko trzyma i tam się delikatnie tak sączy. No ale nie będę tutaj za dużo tworzył, e, bo gdzieś tam z tego kadłuba jeszcze właśnie też mi trochę leciało. E, z kadłuba z tyłu, z konsoli zaczepów, jeszcze to nie jest, przepraszam, jeszcze to nie jest stwierdzone jakby, e, nie jest stwierdzony temat, czy to jest problemem, czy to nie jest problemem, bo przez tak jakby no teraz stał i nie leci. Natomiast wczoraj jeszcze pojechałem do kuzyna z góry w dół i teraz nie wiem, czy tam wiesz, z tego podnośnika gdzieś trochę jeszcze się wysancza, z tego co pooblewałem, jak ten rozdzielacz cały zmieniałem. No i po prostu chcę, aha patrz, jeszcze tutaj trytki i instalację trzeba upiąć, więc zaraz to też zrobię. I podczepię pierwszy raz w życiu do tuza coś. Nigdy tego nie robiłem.
No dobra, no mam to wyfrezowane. Kupiłem tutaj łącznik od sześćdziesiątki. Łącznik od sześćdziesiątki. Nie wiem, gdzie zawleczki, kurde, pierdzielnąłem. A i kulę muszę wziąć. To idziemy po kulę. I nie mam zielonego pojęcia, jak to usta jeszcze szybę miałem wyczyścić. Ogólnie miałem traktor umyć. Patrz, tu mi ten... W ogóle te naklejki. Stary klej. Tak się nie chce to trzymać. Nie wiem, czy to będzie dobrze. Już drugie sobie zamówię chyba. Na wszelki przypadek. Czekaj, może z tej mańki. Bo to jak nie pyknie, to go oddam. Tego łącznika. Czy tam jak to zwał, tak zwał. I nie wiem, czy to dzisiaj się bawić w ustawienie tej hydrauliki, czy olać ten temat. Czekaj, majster. Jak ten tuz tu jest? O, pyk. Tu tak patrz, nawet chyba będzie działać. Chociaż nie wiem, czy to nie powinno być u góry. Najlepiej to ja bym ten łańcuch zaraz obciął. Nie lubię tych łańcuchów. Strasznie. Dobra. O, to to takie kurne. Wydziwione, zaraz to obetnę chyba. No ale dobra, no dajmy na to, że to będzie miało ręce i nogi. No i to ma być tak. Niby. I że fajnie ten łącznik wtedy sobie tutaj może na jakiś tam czas wisieć. No to niech sobie wisi do ch. Jak mu się chce. I co my mieliśmy wziąć? Kulkę jedną. Naprawdę nie mam pojęcia, czy mi to w ogóle w jakiś, kurde, sposób sensowny wyjdzie. Ale teraz tak, tu jest... Wydaje mi się, że chyba lepiej by było e, niżej, nie? Czyli tak, a nie tak. Tylko tak niżej i łatwiej będzie mi zapiąć. No to spróbujemy tak, a kiedyś spróbuję... A czekaj, w drugą mańkę. Dajmy zawleczki od środka. Też jestem ciekaw, czy te zawleczki jak w rzepaczyskach dużych czy coś, no to w tym roku nie jest groźne. Czy to się nie pogubią te zawleczki. Więc dajmy to niżej. No, o. No, nasmarowane, wszystko mam nasmarowane. Tu bym musiał najlepiej też zaraz tą trzpieniówkę, żeby te kule lepiej wchodziły. I to jeszcze wyszlifować. Ale tam dobra. Ubrudzili mi, Krzychu mi ubrudził cały obciążnik. Upierdzielił mi, kosił trawę, to wiesz co? Zamiast ładnie tu zasłonić czy coś, to weźmie ci kurna i... A jak robisz? Weźmie i ci pobrudzi. Dasz wiarę? Takie co?
Ciekawe, czy to w ogóle będzie pasować. Ej. Coś jest nie tak. Serio, coś jest nie tak. Aha, okej, dobra. Nie wiem, co mi... Nie wiem, co mi odbiło, że mam zamknięty ten. To wczoraj musiałem coś tworzyć. Już się przestraszyłem. Kule w ogóle mam nieustawione. Ale widać spoko generalnie do zapinania. O, nędza. Ale dogniotę, rozwalę paletę, o. Palet mam dużo. Tamta nie wskoczyła, ale jedna wskoczyła. Jedna jest źle ustawiona. Właśnie jestem ciekaw, czy on tak na styku, nie? Wszystko jest. Na styk ten rozstaw. Aj. Niech sobie zostanie. No i dobra, próbujemy go. Ale wysoko, nie? Cholernie wysoko. A mam łapy i tak ten. Albo go rozkręcić. To się zapięło. Tu się wepnie samo, bo to się rozbije. Paletę można zabrać. I teraz ja mam... A. Ja pierdzielę, aż przesadziłem chyba z tym osiemset kilo. Jak to jest daleko wysunięte. Muszę jeszcze rozkręcić ten łącznik. O, już jest chlubniej, nie? Ja pierdzielę, ty. Zobacz, co to jest za kloc. Jeszcze go chyba trzeba rozkręcić. Ale jak go opuszczę... No dobra, jedziemy pod garaż. Ja pójdę po imbusy i może uda nam się to ustawić jakoś sensownie.
O, jest różnica w kręceniu, nie? Nie ma chuja, nie? Że teraz nie będzie z agregatem albo z talerzówką podnosić. Nie ma kurwa takiej opcji. Stary, jakbym dopakował to. A oś będziemy naprawiać, proszę państwa, zimą, nie? Bo tak wychodzi właśnie koło ten. Jeszcze hamulce muszę troszkę podciągnąć. I oś, oś, oś będziemy robić. A może do garażu wjedziemy. No ale Krzychu, kurna, wiesz co? Jak to będziesz oglądał? Nie wiesz, że Przemek jest youtuberem, że ma być czyste wszystko? Chociaż na pierwszy, kurde, odpał. A nie ty, kurde, kosiarką mi tak opierdzielić. Nowy obciążnik, no to daj ta spokój. Tutaj nowy tuz, zakurzony, daj ta spokój. To nie Hollywood, kurde, widzisz, człowiek by chciał tu Hollywood zrobić, to się nie da. dwadzieścia siedem za mały, dwadzieścia siedem dobry. A gdzie on się kręcił? Tutaj, na dwadzieścia siedem, dali go. Op! Się dopiero człowiek zdziwił. No ale tak jest na pierwszych uruchomieniach, no. Takie jest, kurde, życie, no. I teraz tak. Mamy ciśnienie na akumulatorze hydraulicznym. Teraz wytłumaczę, bo piszecie do mnie, ale nie wiem też, czy to wyjdzie, bo tu za jeszcze nie robiłem amortyzacji. Zakręcamy kran. Po to jest ten kran. Dokładnie po to, żeby nie obciążać rozdzielacza. I teraz tutaj nie mam mostka, czyli przebitki ciśnienia jakby z góry siłownika, czyli z tej części, ee, czekaj, muszę teraz pomyśleć, tu jest olej, czyli tu u góry, jakby u góry, nie? Eee, część siłownika odpowiadająca za dogniatanie w tej chwili jest pusta. I jeżeli teraz mamy tam ten zawór na przykład zakręcony, on jest po to wstawiony, żeby nie obciążał nam rozdzielacza, tak? Żeby nie obciążał nam rozdzielacza. Jeżeli w takiej sytuacji, ja e, rozmawiałem z kolegą, wyregulujemy akumulator hydrauliczny, rozmawiałem z kolegą, kupiłem półlitrowy, taki mi doradzili, taki mi wyliczyli. On mówi, że oni dają zero przecinek siedem, czy tam zero przecinek siedemdziesiąt pięć. Połówka, oczywiście, że zero przecinek siedem jest lepsze niż połówka, szczególnie jeżeli się we dwóch siądzie. Ale no, jeżeli się nie sprawdzi, no to i skok będzie za niski, chociaż ja myślę, że na takich siłownikach tutaj taka ilość skoku na półlitrowym i taki, takie coś mi wyliczyli w Agricoli, tak? Myślę, że będzie spoko, a zero przecinek siedem by był większy, większy jeszcze skok. Jeżeli w, tak, w, takiej, w takiej formie, w tej chwili go wyregulujemy, czyli będziemy mu upuszczać ciśnienie do tego stopnia, żeby tutaj nam trzy do pięciu centymetrów te siłowniki się opuściły i żeby to pracowało na Tak, to jest napięte, tak? Dobrze mówię, nie? Ja. Żeby to nam pracowało na akumulatorze hydraulicznym, no to oczywistym jest, że odbicie będzie powodowało walenie, nie? Uderzanie. I dlatego jest zrobione to, że w tej chwili e, powinieneś sobie zrobić do opuszczenia, nie? Na przykład, e, czekaj, e, żeby to opadło, olej jest tu, jo. To wtedy tu na przykład mógłbyś sobie zrobić mostek z takim zaworem i to puścić na przelew, nie? Na wolny spływ do skrzyni, żeby opuścić, żeby opuścić trochę ten obciążnik, jednocześnie nie robiąc poduszki olejowej w tym miejscu siłownika, bo jeżeli tu musi być pustka, tu musi być powietrze, że e, akumulator hydrauliczny w, przy wpadnięciu w dziurę pozwoli nam opaść temu e, obciążnikowi i podczas odbicia musisz zostawić, musisz go opuścić pięć, siedem, dziesięć centymetrów, nie wiem, czy to wyjdzie za chwilę, za chwilę to zrobimy. Nie wiem, czy to wyjdzie, ale tu ma być poduszka powietrzna, która powoduje to, że będzie to pływało. A wy teraz wyregulujecie akumulator hydrauliczny, włazicie na obciążnik i się dziwicie, że to napierdala do góry, nie? No to jest proste, dla mnie to jest proste. I to samo, tego nawet w tej Agricoli mi nie potrafili powiedzieć. Ja ich się pytam, mówię, zastosować dwa akumulatory hydrauliczne to się wydaje trochę bez sensu. A może zrobić mostek, może zrobić przejście, że w momencie opuszczania tego tu, tura, tak? Czyli pozbawiamy się w takiej sytuacji funkcji dogniotu, nie? A tutaj mam nadzieję, że to wyjdzie bez pozbawiania się funkcji dogniotu poprzez zastosowanie rozdzielacza z funkcją pływającą. I teraz to testujemy, czyli wbijamy mu funkcję pływającą i teraz powinniśmy to zrobić, nie? Czyli cyk. Mamy pustkę w siłownikach u góry. I ta pustka powinna nam niwelować te negatywne skutki, czyli jak obciążnik nam wpadnie na dół, nie? Będzie próbował na jakiejś dziurze, no może chyba ten osiemset kilo nie zrobi takiego czegoś. A jakbyśmy takie na przykład dwieście trzysta kilo od Farmtraka założyli, ten chyba, chyba to się państw, proszę Państwa, nie sprawdzi, nie? Bo to tak pracuje na oponach, że to, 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 to chyba takie jest trochę w tej sytuacji, ale no nawet jeżeli naprawdę w bardzo dużą dziurę i on by chciał podskoczyć do góry, to tutaj nie będzie się odbijał, bo on ma teraz już tutaj ma pustkę, rozumiecie? A jak nie rozumiecie, no to, no to już przepraszam, ale to nie jest moja wina, no jeżeli ktoś tego nie rozumie, bo ja tego prościej nie potrafię wytłumaczyć, nie? Musicie zrobić tak układ hydrauliczny, że ma być tu pustka, nie może być tutaj oleju, to nigdy nie będzie pracowało dobrze, bo będzie się, jeżeli będziesz miał go tak jak przed chwilą miałem podniesionego do góry, no to odbija ci się koniec tłoczyska, nie? O koniec, ko, yy, yy, koniec tej dławnicy odbija ci się o denko siłownika, nie? A, a jeżeli zrobisz to w ten sposób, że nie masz rozdzielacza jak ja z funkcją pływającą, no to, no to, no to obejdź to w inny sposób, tak? Jeżeli masz zwykły rozdzielacz lub może masz wolny spływ w ciągniku, to wtedy to w ten sposób zrobić. No, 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 no nie wiem, no nie da się chyba prościej tego wytłumaczyć. I wiecie, co jest w tym wszystkim najlepsze? Że ja dopiero po dwóch latach czy po trzech się kapnąłem, że ja w ogóle nie musiałem jakby robić tego mostka w tym, robić tego mostka jakby w tym turze w FarmTraku, ale to by jakby negatywnie wpływało na pracę też, bo bym musiał za każdym razem, żeby ta amortyzacja odpowiednio pracowała, bym musiał, nie, robić taki cemat, że wrzucać sekcję pływającą i tym po prostu spuszczać na maksa tura do góry, zawór otworzyć, nie? I opuścić go, żeby była pustka w siłowniku. A ja mam pusty siłownik z tamtej strony, no po, poprzez zakręcenie zaworu, czyli nie mam tej funkcji do gniotu, nie? A tutaj to obszedłem w ten sposób, no bo tutaj jakby, no, no to jest inny jakby układ, nie? On ma inne zadanie, to nie jest tur. I też gadaliście, że w tym turze te zastosowanie tego zaworu będzie złe. No, to jeżeli potrzebuję dognieść się łyżką albo podnieść oś, jak zmieniam koła, no to wyjdę i sobie go zaczepię. A jeszcze dużo lepiej się to sprawdza w przypadku tura, no bo mówię, tu to ma zupełnie inne znaczenie, czyli tu jest właśnie do tego, żeby opuścić i tu jest właśnie do tego, żeby zakręcony był i żeby po prostu odciążyć rozdzielacz, tak? Żeby ten rozdzielacz, zwiększyć jego żywotność. Idę po imbusy i regulujemy akumulator hydrauliczny. Dobra. Czyli teraz go tylko cykniemy delikatnie. Dobra. Mamy. No i teraz spuszczajmy to ciśnienie i obserwujmy, co się opada, opada, opada. Opada, opada, opada. Choliera. No dobra, tą trójkę to niech on ma. Starło, nie? E, starł ten. Dobra, myślę, że trzy centymetry dla tak małego siły, e, akumulatora hydraulicznego będzie ok. I teraz nie wiem, czy to w ogóle będzie Działa. Pokażę wam. Yy, hmm. No i teraz właśnie, właśnie to jest ten dylemat, nie? Ja wam tutaj zaraz wstawię kamerę na siłownik. I to jest właśnie ten dylemat na, sił- na akumulatorze hydraulicznym. Słuchajcie, e, mam nadzieję, że to będzie widać, bo tu na klocku tylko kamerę z głowy zdjąłem. E, trochę wyższy bym musiał. Tu mam ten głośnik. Bardzo fajna rzecz, aczkolwiek jakość a, za duży. Bo teraz mam dylemat taki, czy po prostu wiesz. Wiecie, o co chodzi? O, może tak. Kusi zawsze, żeby ta amortyzacja pływała mocniej, nie? No a akumulator jest generalnie dosyć mały, nie? I nie wiem, czy... Dobra, no powinno być widać. Ja wchodzę na obciążnik i skaczę po nim. Nie ma, zobacz, nie ma odbicia. No nie wiem, no sam się zastanawiam, czy tak zostawić, czy, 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 czy jeszcze trochę go kuszać, nie? Do góry, chwila, moment. No czyli jednak teoria przemysłowa, kurde, się sprawdza, nie? Coś tam z tą hydrauliką się robiło i jakieś tam te doświadczenia jednak zostało, no. Trochę tego doświadczenia. Dobra, no weźmy, kurde, dajmy mu do tych czterech centymetrów, żeby taka nie do pięciu już. No bo zobacz, no kurde, to tu można by było... To, to taka głupota, nie? <laughs> Trochę. No ale to, to, to i do pięciu by dojechał z tym. Dawaj mu, o, upuszczamy jeszcze. Dobra, dość. Dobra, zakręcamy to, żeby już nie kusiło, bo mówię, e, tak jak e, kombinacje były z tym turem, nie? Ale każdy tak, nawet e, tego nie, e, odnośnie tego tura, nie? To powiem wam szczerze, że odnośnie hydrauliki to ja chyba jakby mało osób jest, z którymi mogę porozmawiać. Nazw podawał, produkującej ładowacze czołowe i mojemu znajomemu wyprodukowali właśnie ładowacz czołowy. No i pojechałem do niego, były założone dwie bombki. Mówię, odkręcaj tą bombkę, biorę tego tura. No dobra, na dół jakoś to pracuje, nie? Odbija do góry. Jak jedziesz z opryskiwaczem po dziurach, czy jedziesz z pustym ciągnikiem, bez obciążenia, bez łyżki, z samą ramką tura i ona, kurde, na dół zamortyzuje i do góry wali, i do góry wali. No i nie potrafią tego obejść. Przecież to można zrobić na elektrozaworach i w sztolu na pewno i w kłykę. Da się takie coś zrobić i tylko tam pstryczek przerzucasz Otworzą się jeden lub dwa elektrozawory, tak z głowy walę, bo, bo, bo ten, nie? Bo jakby nie chcę, nie chce mi się myśleć o tym, jak ten układ jest jakby... Ja z reguły to przed snem o takich, albo jak nie mogę spać, to o takich rzeczach sobie wymyślam, nie? I sobie myślę. No, ale, ale fakt taki, że w firmie, która, która produkuje ładowacze czołowe, nie potrafią takich rzeczy jakby... No nie, nie ma tam z kim, nawet nie było tam z kim porozmawiać na ten temat. I to nie był Agromasz chyba akurat wtedy, no to była inna firma. Bo ja męczę ludzi telefonami. Jak mnie coś bardzo zainteresuje, to nie odpuszczam. Dobra, próbujemy go. Patrz. Widzisz, co jest? Wiem, że tutaj nie oddaję tego ten półlitrowy starcza. No jak ktoś może nie te... Hmm, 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 hmm. Dobra, już dalej chyba mu nie będziemy spuszczać. Już myślę, że to będzie spoko, nie? O, Mateusz. Pamiętasz, co ten John, pamiętacie Mateusza, co John Deere'em? Eee, John Deere'em, John Deere'ka u niego nagrywałem z mandamem moim. Widzisz, Mateusz, kurna, nie będzie ci walił, jak będziesz ten. Zajedź kiedyś na gorzałkę, kup akumulator. Zrobimy. Zobaczcie, jak to pracuje, proszę bardzo. No i dobra. Nie wiem, czy ja jestem dzisiaj ogarnięty do nagrywania, bo ja jestem prosto z Bizona. Ojejku. Macie to, co chcieliście. Macie to, co wypisywaliście do mnie. I dzwoniliście. Nie, nie dzwońcie do mnie w so-, nie dzwońcie do mnie w sobotę. Bo sobota to jest kurde dzień kota. Znaczy nie, no się śmieję, ale są jakieś granice, nie? Zmęczyłem się tym skakaniem. Piszcie maile, jeżeli już. Na wszystkie nie odpiszę, no bo nie, to się tam nie da, nie? No i jest. Jest tuz, jest kloc. Działać działa. A to jeszcze w ramach takiej ciekawostki na końcu weźmy go, odpalmy, podniesiemy go do góry. Pod-, czekaj, ustawię kamerę. Ja już nie będę ciął tego filmu, bo ja nie mam na takie pierdoły czasu. Znaczy nie mam. W tej chwili nie mam, a zimą mimo wszystko ja mam bardzo dużo materiału nagranego. Już w tej chwili już mi się dyski kończą, ale mam jeszcze taką pięćsetkę. I wiecie, no co ja mam jakieś swoje też inne plany oprócz YouTube'a, nie? A to jest taki dodatek, bo lubię się wymieniać doświadczeniami i informacjami. Eee, czyli teraz tak.
Zakręcamy. Teraz nie ma amortyzacji, nie? Albo dobra, pa. Albo nie, dobra, pa. Zobacz. Zobacz, co się dzieje, nie? Dziękuję. Za mocno spuściłem. Trochę za mocno. Ale to jeszcze i tak jest możliwość. I teraz... A teraz nie ma tej funkcji, co w Farmtracu. Teraz nie ma tej funkcji, co w Farmtracu. Teraz nie ma, nie ma tej funkcji, co w Farmtracu. I teraz na zapalonym silniku, opuszczając, wbijałbym olej w górną część siłownika, więc negatywnie by to wpływało na wożenie na przykład obciążnika, nie? Jeżeli chodzi o samą pracę z maszyną jakąś, z maszyną typu na przykład wał, który być może sobie kiedyś kupię, ale zobaczymy, jak będzie z tym wszystkim, no to nie będzie tego problemu, bo w pozycji do góry będę wbijał od razu sekcję e, pływającą, czyli na maksa joystick do przodu. A teraz no jakby nie chciałem opuścić, nie chciałem opuścić na zapalonym silniku normalnie, bo bym wbił ten olej, o którym mówiłem wcześniej, tak? Kurna, tak naukowo dzisiaj, nie? <laughs> To nie w moim stylu w ogóle totalnie. No więc zobaczmy teraz, jak to pracuje. Kurna, zmęczony jestem, w ogóle nie myślę do końca. Jak to pracuje na amortyzacji? Jest różnica? Na fotelu? Szanowni Państwo, moi kochani widzowie? Nie tak, o, teraz zrobimy oficjalnie, bo ja dzisiaj mam taki dzień, kurna, taki wesoły dzień dzisiaj był. Ogólnie taki był tydzień wesoły. Czekaj, przejrzę się w lusterku, czy stary jest dobrze tutaj wyrycht. A, może być. Stary jest dzisiaj w miarę rychtyk. Eee, trzymaj ta się tamuj i pozdrów ta dzieciaki. I możecie tam ucałować. Kogo chcecie. Dobrze, a tak teraz poważnie, dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, jeżeli kogoś zainteresowało. Zapraszam do subskrypcji, widzimy się w jakichś tam kolejnych odcinkach. Raz ciekawszych, raz mniej ciekawych. Dzięki za... Dzięki za suby i w ogóle cześć.